Czy wiesz, że w Twoim wnętrzu nadal mieszka ta mała, wrażliwa część Ciebie, która tak bardzo pragnie być zauważona i ukochana? To Twoje wewnętrzne dziecko. Ono nadal niesie w sobie wspomnienia, emocje, pytania bez odpowiedzi i czasem to właśnie ono szeptem przypomina o sobie. Przez lęk, smutek, złość. Rytuał uzdrawiania wewnętrznego dziecka to subtelna, ale głęboka ceremonia energetyczna, prowadzona przeze mnie zdalnie, indywidualnie, z największą czułością. Pracuję z energią serca, światła i bezwarunkowej akceptacji. Otulam Twoje wewnętrzne dziecko troską, której być może kiedyś zabrakło. Po zakupie otrzymasz ode mnie maila z pytaniami. Nie musisz odpowiadać na wszystkie, możesz też wypisać swoje myśli i spalić kartkę. To uzdrawiający proces kontaktu z własnym wnętrzem. Wyznaczę termin rytuału i dam Ci wskazówki, co możesz zrobić w tym czasie, by jeszcze głębiej poczuć połączenie ze sobą. Po rytuale otrzymasz e-book z opisem przebiegu, znaczeniem symboli i energiami, które pojawiły się podczas ceremonii. To Twoja mapa uzdrowienia. To rytuał dla Ciebie, jeśli czujesz, że Twoja przeszłość nadal prosi o uzdrowienie. Jeśli pragniesz spojrzeć na siebie z czułością, której kiedyś zabrakło, niech Twoje wewnętrzne dziecko wreszcie usłyszy: jestem przy Tobie. Jesteś bezpieczna, jesteś kochana.